Witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Wraz z moją narzeczoną jedziemy dzisiaj do browaru w Łąkominie, do pałacyku w Łąkominie, który znajduje się gdzieś między Gorzowem Wielkopolskim a Szczecinem. Także z Poznania ten dojazd nie jest wcale taki zły. Mniej więcej około sto sześćdziesiąt kilometrów, jakieś dwie i pół godziny drogi w dogodnych warunkach. Na razie wszystko idzie ładnie. Dzisiaj będzie miała tam miejsce premiera nowego piwa browaru Łąkomin. Będzie to, słuchajcie, podwójnie leżakowany w dwóch beczkach piwo. Jedno chyba po rumie, drugie w beczce po Jacku Danielsie, z tego co pamiętam. Miedjed na Dzikich Karaibach, bo taką nazwę nosi dokładnie. Także muszę przyznać, że bardzo się w tym momencie jaram. No i chyba będzie, z tego co pamiętam, oprócz tego chyba dziesięć albo trzynaście innych, oprócz tego piw na kranach. Także naprawdę sporo. Zapowiada się bardzo miła impreza, zwłaszcza że pogoda dopisuje dwadzieścia dziewięć stopni na liczniku. Także można powiedzieć, że chyba będzie dzisiaj po prostu dobra impreza. Także czekajcie i zobaczymy, co będzie dalej w ramach tej relacji.
Też użyć drożdży takich Bardzo zaprawionych, zaprawionych w bojach, które podołają wysokiemu stężeniu alkoholu. A z drugiej strony wymagało olbrzymiej cierpliwości, bo piwo leżakowało najpierw w tanku, a następnie w dwóch beczkach dębowych.
Krzysiek, a skąd taka nazwa piwa? Miedjed na dzikich Karaibach.
Miedjed to jest nasze piwo bazowe, czyli właśnie ten Braggot, o którym mówił Adam. A z kolei ten drugi człon, czyli Dzikie Karaiby, to tak, bo mamy serię piw leżakowanych w beczkach po Jacku Danielsie i one zawsze mają właśnie ten dodatek na Dzikim Zachodzie, a z kolei seria piw leżakowanych w beczce po rumie nazywa się Na Karaibach. No i to jest takie połączenie, Dzikie Karaiby.
Dobrze wiemy, po co tu przyjechaliście, więc nie będziemy przeciągać. Już za moment będziecie mieli okazję spróbować tego piwa. Zapraszamy, miłej zabawy.
Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Jesteśmy dzisiaj w browarze Łąkomin na premierze nie byle jakiego piwa, a piwa, które można powiedzieć, że nas prawdopodobnie w ciągu jakiejś godziny najbliższej zabije. Jak ustaliliśmy, ma prawie trzynaście procent, e, także nie byle co. E, ile, jaki B L G? Jaki zas- i dwadzieścia siedem B L G.
dwadzieścia siedem.
Mamy dwadzieścia dziewięć stopni, także faktycznie prawie się pokrywa z tym wszystkim. E, premiera Miedjeda na Dzikich Karaibach, tak?
Tak.
Dokładnie. E, wytłumacz genezę powstania tej nazwy oraz tego piwa, jakbyś mógł.
Jeśli chodzi o nazwę, to wzięło się to stąd, że wszystkie piwa, które leżakujemy w beczkach po Jacku Danielsie, nazywamy właśnie na Dzikim Zachodzie. Z kolei te, które są leżakowane w beczkach po rumie, nazywamy na Karaibach.
Mhm.
Więc to jest takie połączenie.
No w sumie Karaiby czuć w tym piwie, można powiedzieć, że faktycznie przenoszą się w tym, w tym, może się przenieść automatycznie faktycznie w tamten rejon świata, e, bo jest to wyczuwalne.
Tak.
Słuchajcie, jest to bragot, ale na zasypie od risa, tak? Wspominałeś, że to jest jakby bazą był ris.
Tak. Bazą był ris.
E, także jak najbardziej, słuchajcie, wszystko w tym piwie jest wyczuwalne, bo oprócz tego, że faktycznie taki delikatny charakter, bardzo delikatny, ale charakter paloności gdzieś to przy tym wszystkim zachowało, to jak dominuje przy tym wszystkim miód, a nad wyraz faktycznie rum. Jak wspominałeś, Filipie, że faktycznie rum tutaj wychodzi, nie?
Tak.
Także jest on wyczuwalny i mi osobiście to przypomina dosyć mocno e, takie w sumie drinki, które robiliśmy sobie, nie musicie wszyscy tego słuchać, <laughs> które robiliśmy sobie w gimnazjum na imprezie, którą potem zostaliśmy złapani, e, ale tam byliśmy właśnie takie tego, drinki z rumem, coś takiego <laughs> właśnie wychodzi i można powiedzieć, że faktycznie e, jest to wyczuwalne i muszę przyznać, że połączenie jest naprawdę arcyciekawe i przysympatyczne z tego względu, że jest to wszystko, ja bardzo lubię balans w piwie, a to piwo jest bardzo fajnie zbalansowane. I teraz pytanie do Ciebie, jaki w takim razie skład tego piwa? Co tutaj się znajduje?
Skład jest podobny jak w naszym risie, jeśli chodzi o sam zasyp w Srogim Niedźwiedziu, plus właśnie miód wielokwiatowy, którego udział to stanowi około czterdzieści procent. dwieście kilogramów miodu poszło.
dwieście kilogramów
Jezus.
Tak.
miodu.
Nie zalepiło się wam nic po drodze?
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Było to jakieś takie wyzwanie, żeby to wszystko rozpuścić, więc dodawaliśmy miód ratami do, do kotła, ale, ale udało się.
Mhm. Mhm. A,
Czyli ten miód jest sycony, rozumiem. Czyli podlegał gotowaniu, czy nie?
Ale bardzo krótkiemu.
Króciutko, okej.
a skąd w ogóle ten miód pozyskujecie?
Miód pozyskujemy z pasieki Dziki Miód. To jest około piętnastu kilometrów od nas, od Krzysztofa Piwowara.
Aha, no proszę. Czyli w sumie tak naprawdę podwójnie dziki, bo jest dziki miód i jeszcze dziki na Karaibach, czyli w sumie wszystko się zgadza w tym momencie. E, powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo e, skąd w ogóle pomysł na podwójne beczki? Skąd to się wzięło?
No chcieliśmy, żeby było to nasze takie wyjątkowe piwo. W ogóle styl braggot no, no jest bardzo, bardzo wyjątkowym.
Mhm. Nie, nie jest w sumie takim częstym stylem tak
Tak.
I jest ciężki do zrobienia też.
naprawdę. Mhm.
Tak.
Tak jak mówiłeś, jest du- gęsto, dużo, prawda?
Mhm. Możliwości zatkania są duże tak naprawdę <laughs> wszystkiego.
Mhm.
Ile w ogóle czasu warzyliście? To jakby, jakbyś podzielił godzinowo samą bazę, a potem dodawanie tego miodu, ile czasu wam to zajęło?
O dziwo krócej niż wszystkie te nasze piwa mocarne, ponieważ robiliśmy to na dwie warki, gdzie pierwsza warka to było typowe piwo, czyli ris, a druga warka to właściwie tylko dodanie miodu do wody.
Mhm. Mhm. Okej, czyli w ten sposób.
Mhm.
A powiedz mi, e, pierwsze też już chyba Filip zapytał, pierwsze była beczka po Jacku Danielsie, tak? Po, ty, po
Po rumie.
Po rumie.
rumie. A, to ciekawe, no to,
Po rumie.
Dlatego właśnie ten rum, który dominuje, jest...
to jest ciekawe, no bo w sumie faktycznie dominuje rum nad tym Jackiem Danielsem i jest on raczej Jackie taki schowany w sumie, nie jest taki dosyć, a, a taki
Mhm.
To ci czuć, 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 czuć te, te whisky, czuć tą beczkę właśnie, tą, tą wanilię i tak dalej, ale jednak ta właśnie melasa, ten, ten rum tutaj moim zdaniem przebija.
eksper, ekspresyjny. Mhm.
No jest taki bardzo fajnie przyjemny, bo zazwyczaj ja pamiętam przynajmniej te, te piwa, gdzie są właśnie leżakowane w beczce po rumie, gdzie ten rum nie jest taki intensywny. On, on gdzieś jest, prawda, ale tak.
Mhm. Ale schowany, nie? Nie jest taki faktycznie spory.
Tutaj jest ten balans, tak jak wcześniej wspomniałeś, ale jednak ta beczka tutaj, no jest ten, ten rum, dużo, dużo ta beczka oddała jednak, nie? To jednak w pół roku mówiłeś, nie?
Mhm.
Mhm.
Leżakowane, no to te pół roku to zrobiło.
Faktycznie sporo. A powiedz mi, czyli pół roku w dwóch beczkach, czy w jednej beczce tylko w rumie?
W jednej.
A ty też pół roku w drugiej beczce w takim razie?
W drugiej było trochę mniej. Znaczy to było prawie pół roku, około pięciu miesięcy w jednej i pięć w drugiej.
Mhm. Mhm. To tak jakbyś czasowo określił sobie ramy od początku, od waszego pierwszego dnia, kiedy poszliście słodę zacierać, do dzisiejszej premiery, ile czasu upłynęło?
Mhm. Trochę ponad rok.
Wow, no widzicie? To jest po prostu, to jest koszmar piwowara, ile musi czekać, nie? Bo pewnie się po tym myśli, nie?
Zgadza się.
Jak to wygląda tak naprawdę. Ja sam jakoś też, wiadomo, warzę swoje piwa w domu, jak oglądacie tą serię, ale też właśnie ten moment takiego oczekiwania, że go wyjścia, jak to e, taki, nie wiem, taki e, takiego podjarania się tym momentem, kiedy jak faktycznie można otworzyć butelkę, zaprezentować chociażby i e, narzeczonej obecnej chwili zagadanej, ale jakby faktycznie pokazać, jak to wyjdzie, no to to jest mega fajna sprawa tak naprawdę, nie?
Myślę, że Adam trochę wcześniej spróbował niż my.
<laughs> No, pewnie, pewnie tak, no przypuszczam, żeby podpi- ile, ile w takim razie litrów wypiłeś z tej beczki?
<laughs>
<laughs> Długie zimowe wieczory?
Nie no, znałem piwo podstawowe, bo piwo podstawowe, czyli miedjed, po prostu miedjed, yy, mieliśmy już dużo wcześniej w sprzedaży.
Mhm. Miedjeda chyba kosztowałem na targach, z tego co pamiętam, tak mi się wydaje. Całkiem prawdopodobne.
Tak.
Tak mi się wydaje. A powiedz mi w takim razie, oprócz y, beczek po Jacku Danielsie, teraz rumie jeszcze jakieś inne następne plany, bo Filip wspominał, też radził wina. Coś w ten deseń?
O tym też, o tym też kiedyś pomyślimy. Na razie czeka jedna beczka po Bowmore.
Fajna sprawa.
Mhm.
Yy, mamy też yy, dalej beczki po żytniej whisky.
Mhm. Po Laphroaigu?
Yy, nie, nie, yy, po żytniej.
Okej. A po Laphroaigu coś ten?
Kentucky Straight. Po Laphroaigu nie, akurat bierzemy te bardziej łagodne po
Mhm.
Ale ten, ten Bowmore też, też robi robotę.
Bowmore. Mhm.
Mhm.
To wtedy mieliście na tym szczecińskim, pamiętam, tym festiwalu.
Dzikiego dzika na torfowisku.
No, no to, to kurczę, <laughs> to był torf, naprawdę. Ona leżała wtedy krótko, bo wtedy mówiłeś, że przerwaliście dosyć wcześnie, bo ona już była taka mocno torfowa, nie?
Tak, nie spodziewaliśmy się, że będzie tak właśnie intensywna.
A był mega torf, był, Jezus, fajny taki właśnie, no,
Mhm. A ile w takim razie miesięcy leżakowało to?
Bardzo krótko. <laughs> Miesiąc.
Miesiąc? Miesiąc, naprawdę? Wow. No to faktycznie, to jest niesamowicie krótko, no.
zrobił robotę. <laughs> Dał radę.
Niektórzy leżakują faktycznie pół roku, rok, takie minimum, nie? A to...
I to też był Bowmore, nie?
Tak.
No.
A i tak musieliśmy to trochę kupażować, rozcieńczać z bazowym piwem.
Hmm. <laughs> Czyli był taki hardcore już typowy po prostu.
<laughs>
Tak.
Mi smakowało.
Ja, ja torf uwielbiam też swoją drogą, także ja mógłbym na po Laphroaigu śmiało po prostu taką, takie piwo sobie trzasnąć, nie?
<laughs> Ja tak samo.
Chociaż muszę powiedzieć, że e, to piwo wchodzi znakomicie i troszeczkę już czuję. Dobrze, dobrze, że tutaj dzisiaj śpimy.
<laughs> Pytanie gdzie?
<laughs> Dobrze, że dzisiaj śpimy, bo troszeczkę...
Czy pod płotem, czy tam zwierzątkami?
<laughs> Nie no nie, w razie czego widzę, to autko jest tutaj często używane, także kierowcę możemy poprosić o odwiezienie.
Tak.
<laughs> Ale tak swoją drogą, e, powiedz mi, bo widziałem, że macie trzynaście, trzynaście jest piw, czy dwanaście na kranie?
Kierowca zawiezie.
jedenaście.
jedenaście, przepraszam. E, jedenaście,
Dla pana, tak? Przepraszam. Karkówka i...
Tak, jakbyśmy mogli tam gdzieś przy stoliku.
jedenaście piw na kranie.
Tak.
Powiedz mi, e, co takiego byś jeszcze tutaj teraz dzisiaj polecił lekkiego dla mnie i dla Asi do spróbowania, żeby jeszcze po tym piwie jeszcze przeżyć jakieś dwie godziny.
To mogę ja pierwszy?
Proszę.
Mów, mów dawaj, no.
Der Amerykanin, mój, mój, mój ulubiony, mój
To samo chciałem powiedzieć.
<laughs>
ulubiony pils, po prostu no, jeden z fajniejszych w Polsce, no naprawdę mi smakuje, czyli właśnie połączenie tego stylu klasycznego niemieckiego z amerykańskim nachmieleniem, no i też niemieckie, niemieckie chmiele, no to jest dla mnie, to jest petarda i właśnie się trochę zesmuciłem, jak do środka poszedłem i nie widziałem na kranie, całe szczęście mi powiedzieli, że na zewnątrz jest na kranie, więc <laughs> jest.
Mhm. Mhm. <laughs> Udało się na szczęście, nie? To w takim razie po tym na orzeźwienie sobie wezmę, ale jeszcze przed tym pytanko jedno. E, powiedz mi, bo właśnie pytałem na samym wejściu, bo oglądałem ostatnio, pewnie też może widzieliście przy okazji materiał Tomka Kopyry z waszej z wizyty tutaj właśnie w browarze w Łąkominie. E, jak to było, że zaczęliście od dziewięćdziesięciu litrów? Słuchajcie, to jest browar, który zaczyna od dziewięćdziesięciu litrów piwa wybicia, które potem eksportowaliście. Tylko właśnie sprzedawaliście tu na miejscu, czy gdzieś potem w Polskę do Szczecina, Gorzowa najbliżej gdzieś wysyłaliście?
To był sprzęt, którego ja używałem w swoim browarze domowym i po prostu tak, tak, to był garnek.
To był garnek. To był duży garnek.
<laughs> Ja nie mogę, to jest niesamowite, naprawdę.
Na palniku. Mam zdjęcia.
Tak.
<laughs>
<laughs> I po prostu no, wiele osób pytało, czy można to moje piwo jakoś kupić,
<laughs>
Mhm.
a że chcieliśmy to zrobić w pełni legalnie, no to pomyśleliśmy o własnym, o własnym browarze.
Bo też Ad- Adam dużo nagród zdobył na konkursach ten.
Mhm.
Tak, kiedyś to były konkursy właśnie piw domowych.
Tak, rozumiem. Aha, czyli wysyłałeś w Polskę na konkursy w różnych stylach po prostu.
Tak, tak.
No to szacun, gratulacje. Ale to właśnie to jest dla mnie niesamowite, właśnie rozwinięcie od takiego właśnie domowego faktycznie pierwowzoru, no do rozmiarów po prostu rzemieślniczego browaru, to jest, to jest bomba.
Mhm. Tak, przez dwa lata to był właściwie najmniejszy browar w Polsce.
Tak.
Mhm. A,
dziewięćdziesiąt litrów z tego co pamiętam, no.
dziewięćdziesiąt litrów, tak.
a obe-, obecne wybicie?
siedemset pięćdziesiąt.
O. To kto was przebił w takim razie? Kto jest teraz najmniejszym browarem?
Właśnie kto może być? Ale myślę, że tak w granicach dwustu pewnie będzie, nie?
Jest teraz taki, ale jest taki browar, który miał bardzo podobny zamysł właśnie jak Adam wcześniej i oni ważą właśnie do takich czterdziestek plastikowych i mają tego, ale nie będę kłamał jak się nazywa, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale wiem, że jest taki właśnie malutki.
Bo swo-, swoją drogą nie powiem, też o tym myślałem, <laughs> żeby właśnie swoje, na swoim sprzęcie domowym coś takiego zrobić, ale zastanawia mnie jedna rzecz, bo e, też parę jakichś tam spraw takich urzędniczych kiedyś miałem i generalnie urzędy w Poznaniu są dosyć chamskie, jeżeli to słyszycie urzędnicy, to generalnie mocno są takie właśnie pod tytułem nastawione przeciwko wszystkiemu. No bo w sumie rozumiem, że to był twój domowy sprzęt, który został po prostu jakby przerobiony na warunki rzemieślnicze.
Tak.
A w takim razie co musiałeś po prostu wynająć właśnie tutaj?
Zgadza się.
Właśnie jak to się stało w ogóle, że to jest w pałacyku w Łąkominie?
No bo tutaj po prostu to, to piwo warzyłem wcześniej.
Czyli tutaj po prostu...
Przenieśliśmy to tak do innego budynku, tak.
Aha, okej. Nie, właśnie zastanawiałem się, powiedz mi, w ogóle jesteście z Łąkomina, tu z okolic?
Tak, ja tutaj mieszkam. Na miejscu.
Aha, nawet na co dzień.
Mhm, tak.
Rez- rezydent.
No to dobra, to sprawa się ro-, sprawa się
Rezydent.
Tak, czyli tutaj był też mój browar domowy.
rozwiązała. A, nie, no słuchajcie, no w takim razie nie wiedziałem, że tutaj rozmawiam z właścicielami pałacu nawet. <laughs> Nie, ale swo-, swoją drogą jest to sprawa naprawdę bardzo ciekawa, bo no nie co dzień się to dzieje, nie? Tak naprawdę, że ktoś przychodzi z takiego warzenia, no bardzo domowego, z takich garów faktycznie domowych, na sprzęt rzemieślniczy. Ja pamiętam, że jak pierwszy raz dorwałem wasze piwo w Poznaniu, e, to dla mnie, mnie przynajmniej urzekło, e, to była naprawdę, było widać, że to jest kapsulowane takie, no chyba ręcznie nawet było, bo to było niesamowicie po prostu, było widać po tej butelce, że ona woła pod tytułem kup mnie, bo etykieta była bardzo ciekawa, chyba to był Basior, tak mi się wydaje.
Mhm.
Chyba pierwszy raz kupiłem Basiora i etykieta, dokładnie, i etykieta mówiła kup mnie, a poza tym sama butelka i chyba złoty kapsel do tego był, e, tak mi się wydaje, to właśnie było jakby ta gra kolorów plus etykieta mówiła pod tytułem weź mnie kup i pamiętam, że się nie zawiodłem, to było naprawdę dobry strzał.
Dobry, dobry zakup. <laughs>
Także w sumie od Basiora zaczynaliście, czy od czego?
Tak, Basior to było chyba właściwie takie pierwsze mocne piwo.
A potem poszło z górki.
Tak, i Basiora dalej warzymy najwięcej.
Mhm. I teraz pijemy prawie trzynastoprocentowe piwo w dwudziestodzewięciostopniowym upale.
No jest to taki nasz flagowiec, jest, jest też na koszulkach.
No, to fakt, to widać. <laughs> Czyli ulubione w sumie twoje piwo w takim razie do warzenia?
Tak, Basia, tak.
A w sumie oprócz Basiora, drugie ulubione piwo?
Wadera. <laughs>
<laughs> Mocarze generalnie.
Wiesz co, trudno powiedzieć, ale rzeczywiście mocne piwa, bo to zawsze jest jakieś takie
Na pewno mocne.
Mhm.
wyzwanie.
A w sumie chyba jest też takim coś w tym ciekawego, że jak się warzy te mocne piwa, ten taki właśnie czas oczekiwania, tego takiego czasu, który musisz poświęcić na to i potem wiesz, że masz takie parę miesięcy takie, że oczekujesz, to napięcie się buduje tak naprawdę, bo w sumie przy jasnych piwach to faktycznie zdecydowanie krócej ten czas trwa, a przy ciemnych i mocniejszych zdecydowanie to ten proces układania jest taki długotrwały, więc to
Mhm. Zgadza się.
nie no, fajna sprawa, muszę przyznać, że to jest piękne tak naprawdę i jeżeli da radę, to może sobie też zbuduję taki browar w piwnicy, <laughs> chociaż troszeczkę faktycznie czasu by, i zachodu by to zajęło. Ale
Znaczy wiesz co, ja tutaj, wiesz, pamiętam te, te właśnie pierwsze zwiedzania, to Adama i tak dalej.
no.
To naprawdę, wiesz, było profesjonalnie przygotowane, wiesz, to nie był zwykły tam garn, garnek gdzieś tam, wiesz, w piwnicy, tylko wiesz, kafelki, tak, palniki wypoziomowane i tak dalej, wiesz, wszystko, wszystko miało miejsce, miejsce i nogi i to nie jest typowo legalizacja sprzętu e, domowego, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko już tak właśnie mocno profesjonalne podejście, tylko po prostu małe wybicie.
Mhm.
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 I, i dlatego też, no, jeszcze, jeszcze jak trafisz takich normalnych urzędników, to, to wszystko to ma ręce i nogi i takie browary właśnie powstają.
Mhm. Mhm.
E, Właśnie z tego, co wspominałem, ten wcześniejszy, więc, więc, więc da radę, nie?
Mhm. No cóż, w takim razie możemy tylko wypić zdrowie Adama, twojego brata, Filipa, mojej narzeczonej, która siedzi z boku i się przygląda, <laughs> oraz urzędników, którzy na to pozwolili wszystko.
No. Zdrowie. Zdróweczko. Twoje.
<laughs> Także słuchajcie, zdrówko i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
Zdrówko.
Jesteśmy tutaj na warzelni, gdzie powstaje każde piwo, które macie okazję wypić, które macie okazję kupić w sklepie. Jest to bardzo ciekawy sprzęt, swoją drogą bardzo niespotykany. E, już mieliśmy przed chwilką okazję małą na ten temat słowo zamienić. Ale jak mógłbyś, Adamie, jeszcze raz dokładnie powiedzieć o tym, jak to tutaj wygląda, bo w sumie jest to bardzo niespotykana konstrukcja, jeżeli chodzi o polskie browary rzemieślnicze.
Tak, jest to Herms, czyli właśnie taki system nietypowy, składający się z trzech zbiorników. Warzelnia jest trzynaczyniowa, czyli kadź zacierno-filtracyjna, zbiornik gorącej wody i typowy kocioł warzelny.
Mhm. E, powiedz mi, jak to wygląda w takim razie technicznie, e, przepompowywanie, i, bo już podłączamy tutaj do tej maszyny, tak?
Tak, tak, do wymiennika ciepła.
Mhm.
Ale cały proces warzenia zaczyna się od tego, że podgrzewamy wodę do, do wsypania słodu.
Mhm.
Woda gorąca jest przepompowywana do kadzi zacierno-filtracyjnej. Tutaj wsypujemy słód i samo podgrzanie już zacieru odbywa się w ten sposób, że brzeczka cyrkuluje tak przeciwbieżnie z gorącą wodą.
Mhm. Mhm. E, ile, powiedz mi, takie podgrzanie tego zbiornika wody tutaj, e, ile tak mniej więcej czasu wam zajmuje, jak musicie, za... wiecie, że macie dzień warzelny, że tego dnia warzycie.
Mhm.
E, o której godzinie wstajesz? Może tak zacznijmy.
Koło, koło szóstej, piąta trzydzieści szósta.
A kończycie?
Zależy jaka, jakie to jest piwo. W przypadku tych lżejszych, takich standardowych piw do dwunastu plato to tak szesnasta, szesnasta trzydzieści.
Aha.
W przypadku tych mocniejszych do dziewiętnastej, dwudziestej.
To w sumie cały dzień jakby nie patrzeć takiego ciągłego stania, chodzenia.
Tak. I to są dwie warki, bo ważenie mamy siedem i pół hekto, a tanki piętnastki.
E... Mhm. Aha. Czyli ogólnie za jednym sumptem od razu trzaskacie ile się da nawzajem.
Tak.
No to w sumie bardzo dobry pomysł. E, jeżeli chodzi o to, tutaj myślę, że będzie to widać w tle. E, tutaj za szkłem, za tą szybą jest jakby pomieszczenie, w którym wszystko się zaczęło.
Tak.
W którym tak naprawdę zaczynał Adam, a także jego brat, odważenie na dziewięćdziesięciolitrowym tanku. Bo tak to, jednym tanku, tak? To był jeden tank?
Znaczy mieliśmy tanki dwie setki i dwie dwusetki.
Aha. O.
I ważenie dziewięćdziesiąt litrów.
Słuchajcie, to jest niesamowite naprawdę, że e, swoją drogą w tak krótkim czasie, bo zaczynaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, tak?
Tak. I po dwóch latach właśnie nastąpiła ta rozbudowa do tej obecnej warzelni.
Tylko i wyłącznie dwa lata, rozbudowa do tego i piwo możecie kupić tak naprawdę, w sumie wysłać chyba w całą Polskę, tak mi się wydaje, nie?
Tak, w całą Polskę.
Dokładnie, więc tak.
Jeśli chodzi o festiwal, to tu też jeździmy jednak po całej Polsce.
Mhm. Także możecie śmiało, jeżeli macie faktycznie jakiś fajnie zaopatrzony sklep rzemieślniczy, śmiało możecie dorwać i kupować. E, ja już wspominałem właśnie wcześniej, jak sobie rozmawialiśmy, że dla mnie to było... Mnie kupiło to piwo przede wszystkim etykietą, a także tym, że po prostu było po niej widać, że było ręcznie jakby kapslowane etykieta, to było, to było po niej czuć, to po prostu typowo rzemieślnicza praca. A jako osoba, która wiele rzeczy wykonuje po prostu też ręcznie, osobiście i tak dalej, to po prostu kupiło mnie to od razu. I właśnie to, to jest... Co się dzieje? <laughs> Wszystko dobrze? <laughs> To, to jest właśnie najlepsze tak naprawdę, że udało Wam się zacząć faktycznie od tych najmniejszych garów, przejść do tego. I teraz pytanie następne. Czy w takim razie macie następne jakieś plany rozwojowe na najbliższy, na najbliższy czas?
Tak, myślimy o jakiejś dobudówce, o dokupieniu i dostawieniu kolejnych tanków, ale warzelnia obecnie będzie, będzie taka.
Mhm. A tutaj na miejscu rozbudowa ewentualna?
Tak, tak, tu na miejscu.
Mhm. No to widzicie, wszystko będzie dalej prosto z Łąkomina. E, też, też jest tutaj właśnie takie pytanie odnośnie e, stylów. Rozmawialiśmy wcześniej już na tym poprzednim filmie odnośnie mocnych piw. E, powiedz mi, jak, jak, jak to wygląda przy takim warzeniu mocnego piwa? No bo w sumie musicie tych słodów naprawdę mocno tutaj napakować, zmieścić.
Mhm.
E, przy takim jednym na przykład właśnie basiorze, którego warzycie, mm, ile mniej więcej kilogramów słodu zużywacie tutaj na miejscu?
Przy basiorze jest to trzysta pięćdziesiąt kilogramów na warkę, czyli na cały tank wtedy pójdzie siedemset kilogramów.
To jest niesamowite. Dostarczacie tutaj osobiście, to wozicie autem po tych dziurach? <laughs>
<laughs> Przy, przywożą na dostawcy.
Ja, bo rozma- rozmawialiśmy też chwilę wcześniej na temat drogi, która tu jest i jakby e, sam ostatni fragment jest dosyć mocno dziurawy, więc sam się zastanawiałem, jak jechałem, jak wam to auto wytrzymuje z tym obciążeniem, że wam się zawiasy oraz amortyzatory po prostu nie psują i to jest niesamowite, nieprawdopodobne.
Tak.
<laughs>
Nie, nie, nie jest aż tak źle. Kierowcy są też do tej drogi przyzwyczajeni, więc...
Mhm. E, także jak widzicie, e, pełna rzemieślnicza robota. E, pięknie tutaj wygląda. W ogóle powiedz mi jeszcze jedna rzecz. Tam z boku e, jest kamerka. E, czy tutaj w nocy podglądasz sobie, co się dzieje?
Tak.
Czy, czy o, o co chodzi?
To jest taka kamerka nakierowana na sterowniki temperatury. Po prostu w każdej chwili, jak chcę zobaczyć, co się tam dzieje w browarze, czy w ogóle mogę obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, no to, no to zawsze z komórki w każdym miejscu tam na świecie, w Polsce widzę, co się dzieje w browarze.
Aha. Mhm. Mhm. Czyli widzicie, pełna kontrola, wszystko tutaj jest zaprogramowane, wi- wiadomo, o co chodzi. Jest jedna jeszcze bardzo ciekawa sprawa, a mianowicie tamta butelkownica. Może przejdziemy do tamtego fragmentu. Ile butelek na godzinę w ten sposób możecie tutaj faktycznie wypełnić?
Tak od stu do stu pięćdziesięciu, w zależności od pojemności.
Czyli w sumie taka jedna warka, to ile w tym momencie wam to zajmuje?
No sporo, sporo godzin, ale nie lejemy wszystkiego w butelki, tylko jednak właśnie po...
Aha. W, ke- w kegi też, w petajnery.
Tak, przynajmniej połowa w kontener idzie.
Mhm. No faktycznie z takiego petajnera mieliśmy przed chwilą okazję tutaj pić piwko. E, idealnie schłodzone, także naprawdę wchodzi wyśmienicie. E, Adamie, także naprawdę szacunek za wszystko, <laughs> za, za spełnienie takich marzeń.
Dziękuję. Cieszę się, że smakowało.
W sumie powiedz mi jeszcze jedno pytanie, tak na koniec. E, to było twoje marzenie od dzieciństwa? Czy w którymś momencie w końcu tak ci się rozwinęła ta myśl pod tytułem, że e, chcesz być piwowarem?
Od dzieciństwa nie. No, rozwinęła się tak powiedzmy około dziesięciu lat temu i od tego się zaczęło.
Mhm.
dziewięć lat temu była, prawie dziewięć lat temu pierwsza warka domowa.
Mhm.
To trwało pięć lat warzenie w domu, no i później pojawił się pomysł właśnie na browar tutaj w Łąkominie.
Mhm. A tak jeszcze powiedz, czy e, w takim razie to warzenie, że miałeś taką myśl, że uwarzyć to swoje pierwsze piwo, wzięło się, nie wiem, bo czytałeś jakieś e, gazety, jakieś w internecie, jakieś zachodnie jakieś wydania, e, czy gdzieś na zachodzie spróbowałeś jakieś piwo w, nie wiem, w Niemczech, Anglii, Francji, cokolwiek, czy...
Nie, nie, wiesz co, usłyszałem, że można uwarzyć własne piwo w domu, gdzieś natrafiłem na jakąś reklamę w internecie, zacząłem o tym czytać, zamówiłem pierwszy zestaw.
Mhm. Brukit?
Nie, nie, brukit od razu zacierałem, tak.
Od razu zacier. Oczywiście wyższa szkoła jazdy w tym momencie, od razu zacier, a nie brukit.
Tak.
Ja zaczynałem osobiście od brukitu, ale też była fajna zabawa. Nie, no właśnie ciekawi mnie taka jakby mm, początek, początek tego, jak właśnie piwowarzy profesjonalni zaczynają warzyć, bo to jest e, niesamowicie ciekawa sprawa, co tak naprawdę zainspirowało daną osobę do tego, żeby pod tytułem usiąść właśnie, tak jak mówisz, po Sylwestrze.
Mhm.
Właśnie Adam mówił, że po Sylwestrze zdecydował o tym, że będzie warzył piwo profesjonalnie, także jak widzicie, do Sylwestra coraz bliżej, także e, wasze spełnienie marzeń też coraz bliżej. Można po prostu sobie usiąść i pomyśleć pod tytułem: rzucam tą robotę w pizdu, będę robił co innego, będę warzył piwo. E, no i to jest w sumie niesamowite. To jest piękna sprawa. I jak jeżeli faktycznie uda się w ten sposób tu rozwinąć, tak mówisz, rozbudować i tak dalej, no to Łąkomina będzie jeszcze więcej w Polsce. Bardzo dziękuję za rozmowę, za wizytę tutaj.
Również dzięki.
No i w takim razie my kończymy rozmowę, ale to nie koniec naszej wizyty. Idziemy dalej po prostu pić dobre piwko. <laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć. <laughs>